Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, w jaki sposób zoptymalizować Counter Strike Source. Oglądajcie. Na samym początku niektórzy z Was zadadzą mi pytanie, po co optymalizować Counter Strike 1.6 albo Counter Strike Source, a powiem Wam szczerze, że nie na wszystkich komputerach te gry działają dobrze, na niektórych komputerach nawet Counter Strike'a Global Offensive nie odpalicie i jest to film bardziej dla osób, które mają faktycznie low-endowe PC, czyli takie naprawdę bardzo słabe. Natomiast jeżeli Wy na low-endowych PC chcecie, aby te FPS-y były większe w Counter Strike Source, a macie na przykład Windowsa 10 bądź 11, to możecie to zoptymalizować na początku system. Linki macie oczywiście w opisie oraz teraz na karcie. A jeżeli nie macie systemu Windows 10 bądź 11, to wystarczy, że wykonacie optymalizację samej gry i ona naprawdę da Wam bardzo dużo FPS-ów. Tak więc przejdźmy do optymalizacji samej gry.
Tak więc przechodząc do optymalizacji Counter Strike Source, na samym początku musicie wejść na mojego Discorda, do którego link macie w opisie. Tam wchodzicie w strefę Skulla, w pliki do pobrania i tu macie optymalizację Counter Strike Source. Albo pobieracie to z Google Drive'a, albo bezpośrednio z Discorda. Wchodzimy sobie wtedy do folderu pobrane i wypakowujemy zipa. Możemy zrobić to za pomocą wyodrębnij wszystkie opcji wbudowanej w Windows 10 oraz 11, bądź przez 7zipa, czyli zewnętrzną aplikację lub WinRara. Po wypakowaniu wchodzimy w folder, priorytet gry, priorytet, klikamy dwa razy na wysoki, tak, OK, cofamy się do priorytet. Mamy teraz ustawienie grafiki oraz zgodność. W tym celu musimy wejść w folder z grą. Jeżeli mamy tą grę na Steamie, możemy kliknąć właściwości, pliki lokalne, przeglądaj. I teraz mamy HL2exe, klikamy na niego prawym przyciskiem myszy, właściwości, zgodność. Zaznaczamy wyłącz optymalizację pełnoekranowe, zmień ustawienie rozdzielczości, zastąp dla aplikacji, to musi być zaznaczone. Klikamy OK, zamykamy i kopiujemy sobie tą ścieżkę, która jest u góry. Kopiuj. W lupkę wpisujemy ustawienie grafiki, klikamy na to. Ta opcja jest dostępna na Windows 10 oraz na Windows 11. Klikamy przeglądaj, klikamy na ścieżkę, która jest u góry i wklejamy naszą ścieżkę. Klikamy HL2exe, dodaj. Teraz tutaj musimy opcję, wysoka wydajność, zapisz. To możemy sobie zamknąć. Cofamy się do folderu optymalizacji Counter Strike Source, wchodzimy w config, w gdzie TXT macie opisane, gdzie dokładnie to wkleić, aczkolwiek ja pokażę wam to na filmie. Wchodzimy w konfigi, kopiujemy sobie te konfigi, które znajdą się tu w środku, kopiuj, wchodzimy w folder z grą, Counter Strike, CFG i tutaj wklejamy konfigi. Teraz to możemy sobie zamknąć i możemy uruchomić grę. Ja osobiście grę otwieram w oknie, że łatwiej byłoby mi ją nagrywać, aczkolwiek na to uwagi nie zwracajcie. Wchodzimy teraz sobie w opcję, w grafikę. Tutaj rozdzielczość powinniśmy mieć natywną, chyba że mamy naprawdę bardzo słaby komputer, to możemy zmienić to na niższą. Tak jak mówiłem, mniejszą rozdzielczość, żeby mógł to spokojnie sobie nagrywać. Klikamy sobie zaawansowane i tu musimy upewnić się, że wszystko jest na najniższym poziomie. Zostawiamy tylko włączone renderowanie wielordzeniowe. Klikamy OK, zastosuj. Gra nam się przeładowała, jak widzimy, teraz tutaj efekty są znacznie gorsze. Plus przechodzimy jeszcze do dźwięku i tu mamy jeszcze jakość dźwięku. Możemy ją zmniejszyć, aczkolwiek ja zostawię chociaż sobie na poziomie średnim. Tutaj również konfiguracja głośników na słuchawki, jeżeli gramy na słuchawkach. Klikamy zastosuj, OK. Sprawdzę teraz, ile mam FPS-ów, aczkolwiek odblokuję sobie FPS-y na nielimitowane po to, abym mógł sprawdzić, ile po prostu mam FPS-ów. Wcześniej po odblokowaniu FPS-ów na serwerze miałem około 900, natomiast test grafiki robiłem tylko i wyłącznie na domyślnych ustawieniach, czyli było po prostu 120 FPS-ów, ponieważ na tyle była blokada. Teraz na teście graficznym mam około 800-900 FPS-ów, czyli jest to naprawdę bardzo duża różnica, ponieważ domyślnie FPS-y są po prostu na 120 zablokowane. Jak widzimy, średnia prędkość wyświetlania podczas testu wynosiła około 1137 klatek, czyli jest to o Ponad 1000 więcej klatek, więc jest to naprawdę bardzo duża różnica. Natomiast sprawdźmy, ile jest na serwerze, ponieważ sprawdzałem, ile miałem FPS-ów na serwerze po odblokowaniu FPS-ów, więc sprawdźmy. Tutaj, jak możemy zauważyć, tych FPS-ów mam znacznie więcej, jest około 1600, więc jest to naprawdę bardzo dużo. Patrzę na mida, jest 1300, więc jest dość sporo.
W tym filmie to było na tyle. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz pod filmem oraz subskrypcję z dzwonkiem po to, aby nie pominąć kolejnych materiałów. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i cześć!